O kurwa. <laughs> Ale sytuacja.
Naprawdę nie chcę się złościć. Naprawdę, nie jest mi do śmiechu. Ale mógłbyś mi odpowiedzieć, kiedy się ciebie pytam o coś.
Ja, co ty? Ja nie mogę, ja się ciebie boję, stary. Ja się go boję. Jestem w strachu. To jest zero level. Ła! No weź z tej obudowy wyjdź. Nie wyjdziesz. Dobra. To ja mu zrobię takie Choco Bailando. Kurwa.
No weź no. Ale zrób ze mną walkę na markety. Chyba że nie umiesz, to cię nauczę. Bo ja umiem. No ale weź. Naprawdę. Ten scout. Musisz być taki głupi kolejny. No i debilu, headshota nawet nie umiesz. Jeszcze tauntujesz, jak strzeliłeś w body. To jest upokarzające.
<laughs> To jest upokarzające.
Jeszcze głuchego udajesz. No i jeszcze debilu spawnisz tym snajperem spawn campisz, można nawet powiedzieć.
Idzie, idzie, idzie. Idzie. Idzie, nie idzie. O, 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 idzie, idzie powoli, idzie, idzie. Kaski, dawaj. Po celownik. No wyjdź, no wyjdź ze spawna.
No weź. Ale teraz naprawdę ci to mówię. Ej, ale ty naprawdę masz coś z głową. Jesteś głuchy. Ja ci cały czas mówię, żebyś mi odpowiedział, a ty udajesz debila.
No Boże. Ja cię widzę.
Co, on wyszedł? Nie, <clears throat> myślałem, że wyszedł. Jest tam, siedzi. On już ma załamanie psychiczne, chłopak. Już został załamanie psychiczne w ciągu 5 minut. Siedzi na spawnie, boi się wyjść, bo go spawn kampuje snajperem. Spawn kampuje, no. O.
Beauty! Thanks for standing still, wanker.
On już nie chce, on nie wytrzymuje psychicznie. On już poszedł awkę, chłopak. <laughs>